Teraz mamy jeszcze tutaj jakiś fajny nowy produkt. To jest ładowarka bezprzewodowa, zwana również ładowarką indukcyjną firmy ZMI, czyli taka kolejna marka firmy Xiaomi. Są dwa kolory. Czarna z czarnym szkłem i różowa ze szkłem białym. Tak to wygląda. Zaraz będziemy robić unboxing. Zobaczcie, nie wiem, co to jest napisane, to jest po chińsku, ale na pewno wiem, że ładuje 10 watami, czyli iPhone maksymalne ładowanie ma 7,5, więc spokojnie da radę. Więc kolejny produkt tak naprawdę firmy Xiaomi, który jest opakowany w inną markę. Sobie przetłumaczyłem, maksymalnie 10 W, to już mówiłem. Wykrywa metal, czyli jeżeli położymy telefon na przykład w etui, który ma jakiś, nie wiem, płytkę metalową z tyłu, czasami mamy takie płytki do uchwytów indukcyjnych, to się wyłączy. No i ma 7,1 mm grubości, więc bardzo cienka. Położyłem sobie bez Was. Przesuwamy, bo mam tylko jedną dłoń. Mamy ją. Kurczę. Faktycznie jest mega cienka. Kurczę, grubości iPhone'a. Zobaczcie. Nawet cieńsza, nie? No cieńsza jest niż iPhone XS. Zdecydowanie cieńsza niż iPhone XS. Super wykonanie. Troszkę jak iPhone 7 Rose Gold. Taki sam korpusik. Fajna. No chyba ja nie widziałem tak cienkiej ładowarki indukcyjnej. A tu jest jeszcze folia. Mamy folię. O kurczę, teraz to nabiera w ogóle blasku. Najfajniejsze jest to, że jest praktycznie niewidoczna. Gdzieś tam sobie ją kładziemy na meblach, a ładuje nam telefon. Tutaj w zestawie jest kabelek. O, w tym miejscu jest kabelek. Ja go zaraz wyciągnę. Podepniemy go do ładowania, na przykład do MacBooka lub do ładowarki 5 czy 10 watowej. Ładowarki w zestawie nie ma i będziemy mogli przetestować, jak działa ładowanie indukcyjne. Mamy to. Uwaga. Cyk, od razu zareagowała. Nie trwało to dłużej niż ułamek sekundy. Pyk. Wow. Jeszcze raz, to ten iPhone niestety nie ma szkła JC Pal, dlatego ma tyle odcisków palców. Mimo to, że go wczoraj czyściłem, jest full w odciskach i bardzo trudno te odciski usunąć. Jeszcze raz kładziemy. Wow. No jest fajny produkt. Jeszcze jakieś takie ujęcie. Albo i takie. Szkoda, że tą stroną musi leżeć, bo mi się spód podoba bardziej. <laughs> Nałożyłem już folię, ale zdejmę ją jeszcze raz. O, pyk.
No naprawdę fajny produkt. Minimalizm. Fajny design. Zobaczcie, a tu jest jeszcze ładowarka w czarnym kolorze, ten sam model. I będziemy ją też otwierać. Wygląda czarna. Też wygląda mega. No, identyczny kolor jak iPhone'a 7. Taki matte black. Spójrzcie, jak to fajnie wygląda. Mega. Ale podpiąłem teraz kabel biały. I w tym miejscu, o, ona się zapala. Nie zauważyłem tego wcześniej. Powiem wam, że do ciemnego koloru ciemna ładowarka chyba bardziej pasuje. Do ciemnego koloru frontu, czyli XXS ma ciemny front. No i co, ładuje się? Ładuje się elegancko. Jeszcze raz połóżmy. Cyk. Nie ładuje się. Cyk. Ładuje się od razu. Mega. Fajny produkt. Polecamy. Podsumowując, to jest czarna, to jest różowa, a to jest nasza najlepsza bluza Zbita Szybka. Dostępna w każdym salonie. Wpadajcie.